Cześć, siemanko, z tej strony Piłka dziesięć, zagramy w FIFA siedemnaście i przepraszam, że już zacząłem karierę, ale yy, no wiecie, urwał mi się film, ekran, coś się tam popsuł, no i tyle, no tyle po prostu. Tutaj mamy gówno, błagam. Podwyższyło się. No bo tak, bo grali przed chwilą. Gówno klopsik. Dobra. Coś tu trzeba zmienić? Nie, będę ostrożnie grał. Dalej. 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 Graj. Idź, idź, pam, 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 pam. I strzelam. Gareth Bale. Okej. No i okieneczko. Czy kolejne okieneczko będzie? Ale nie będzie Crossbow Challenge. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. No i nie ma. A szkoda. Dawaj. Nie ma. Dobra, co trzeba? Nie trzeba marnować czasu i lecimy.
Po pierwszym spotkaniu obie drużyny już mniej więcej wiedzą, na czym stoją.
O.
Zobaczymy, czy w drugim meczu dojdzie do jakiejś niespodzianki.
Oj, czekajcie. Ściszę od razu se. Okej.
I ruszamy z drugą kolejką fazy grupowej.
Karim Benzema. No i gówno.
Rozgrywki nabierają rozpędu. Po pięciu jeszcze można potem nadrabiać.
Y, Modric.
Ale kto wie, na koniec nie zabraknie właśnie punktów zgubionych na początku.
Rodriguez podaje do Modricia.
Na ekranach widzimy, jak
Mm, czekajcie. Poprawię se słuchawki, okej.
zespół będzie ustawiony na boisku. W dzisiejszym spotkaniu będą ustawieni cztery pięć jeden z nieco bardziej ofensywnie ustawioną linią Ma to na celu częstsze włączenie napastnika do akcji, aby nie musiał jedynie walczyć z obrońcami o płytę piłki lub czaić się na granicy z W oczekiwaniu na jakieś prostopadłe podanie.
Ramos podaje do Modricia. Tam jest Toni Kroos. Toni Kroos źle podaje. No i dobrze. Co tam? Pepe atakuje nie wiem kogo.
Wymienność pozycji napastnika i wysuniętych pomocników.
Pabon. Kto to jest Pabon?
No, wyręczył teraz bramkarza.
What the fuck you doing, man? Okej. Navas podaje do Ronaldo. Toni Kroos do Ronaldo.
Obrony mamy debiutanta i trzeba przyznać, spodziewamy się po nim wiele.
Rodriguez. Gareth Bale do Benzemy.
Czy już od pierwszego spotkania, ale po...
Strzela Karim Benzema i nie ma.
Broni nie wypuszcza piłki z rąk.
A, jest szkoda, zmarnowana okazja. Dawajcie, dawajcie.
Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić sobie
Już Ramos został okiwanym i nie ma gola.
Dobra okazja. No niestety, chybił, piłka minimalnie nad poprzeczką.
Navas podaje do Pepe, a Pepe podaje do nie wiem kogo.
Robi się niebezpiecznie.
To jest drugi Pazdan. X D D D D D D D D D D.
Pole karne, obrońca przyjmuje przytomnie.
Modric
Ramos robi wszystko, żeby odebrać piłkę rywalowi.
do Ro- kurna Ronaldo.
Dobre odebranie piłki z faulu.
Ramos był. Karim Benzema do
Gareth Bale.
Bale'a.
No, zastanawia się, czy nie strzelać.
Ty, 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 ty.
Próbował, ale nie udało się.
No dawaj nóżki.
Ładnie zapowiadał się ten atak, ale rywale odebrali piłkę. Mogą kontratakować.
X D.
No i będzie rzut wolny po tym faulu, ale blisko do bramki.
Yeah. Nie mówcie, że żółta. Tylko go podciąłem. Dziękuję ci.
Niebezpieczne zagranie, zupełnie nieudany ten
Mam tu kota, ale tak śmierdzi, bo tak saratu ciągle. To jest historia z życia.
Dobrze teraz obrońca przechwycił to dośrodkowanie. Będzie wyrzut z autu pod polem karnym rywala.
Co?
A teraz
Naprawdę?
długo, spokojnie rozgrywają atak pod uderzenie.
No dawajcie.
Ten strzał zupełnie mu nie Przy tej pogodzie trudno się dziwić, murawa jest bardzo śliska, piłka też.
Grałem na czaszcze, co? Naprawdę? Dobra, Ramos. Podaje do Pepe. Pepe podaje do Modricia.
Luka Modric.
Gareth Bale podaje do Karima Benzemy. Dzisiaj miał taki wspaniały mecz.
Dobra pozycja do oddania strzału.
Czy będzie trafił?
Karim Benzema uderza.
Postrzelcie mnie, naprawdę. Co on teraz tutaj robi, to ja już nie wiem. Dobra, czekajcie, bo muszę tylko to kogoś zmienić. Nie, no tu, tutaj Rodriguez, tutaj trzeba zmienić za Isco. Mi się tak podoba.
No, może być groźnie.
No dawajcie. Co to jest za mecz?
Świetne wejście na skrzydle.
Marcelo.
Ach, było blisko, niestety nie wyszło.
Do Rodrigueza.
Drużyna przeciwna przy piłce.
Karim Benzema.
Dobrze się pokazał.
Karim Benzema.
Benzema! Karim
I ładna bramka w jego wykonaniu. jeden do zera w dwudziestej trzeciej minucie.
Tutaj James ma tutaj
Ale w sprytny sposób uderzył tę piłkę, prawda?
yy, tatuaż swój.
Tak, zachował zimną krew, wyczekał do ostatniej sekundy.
No i ładna bramka.
Precyzyjnie umieścił piłkę tam, gdzie chciał, zamiast uderzać siłowo.
No to macie już dwa gole, bo już strzeliłem nim.
Real dokonuje zmiany.
<coughs>
Pierwszą bramkę w tym meczu jest jeden do zera.
Isco. Isco, Isco. Dobra.
Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował.
Isco. Do Garetha Bale'a.
No, z tego miejsca można strzelać.
Gareth Bale.
Zdecydował się na strzał.
I ładna bramka.
Bramka, piłka w siatce. Niesamowita reakcja kibiców.
No, serduszko oczywiście. Święty Mikołaj. Oj, sorry. Że trochę poturbowałem.
Nieprawdopodobna, fantastyczna seria dwóch goli. Jeden niemal zaraz po drugim.
O, ale ładna, podkręcona. Dwa gole z poza polem karnym.
No i prowadzą w tym spotkaniu dwa do zera. Gargano.
Toni Kroos atakuje i odebrał piłkę.
Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka.
Modric. Modric.
Królewscy wyprą... Strzela! Bramkarz łapie piłkę i uspokaja obrońców.
By była ładna nawet. Varane. Podaje do Isco. Modric.
No uwaga, strzał, ale zablokowany.
Gareth Bale atakuje. Marcelo.
Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać.
Marcelo nie wykorzystał okazji. Marcelo podaje do Toni Kroosa.
Świetne przejęcie i po szansie na zdobycie gola.
Toni Kroos oddaje Modriciowi. Gareth Bale.
Wybiega na pozycję.
Gareth Bale strzela.
Gareth Bale.
Uuu, ładna bramka!
Taką radość kibiców na trybunach.
Gareth Bale.
Cóż to ciężko jest bramkarzowi sięgnąć taką piłkę.
Druga bramka.
Dzisiaj można o nim powiedzieć, że jest prawdziwym zjawieniem bramkarza rywali.
Mm, mm.
Pokonał go już drugi raz.
Brawo, Gareth Bale. Nie powiedzcie, że ładna bramka.
Odwrócenie losów meczu staje się coraz trudniejsze. Jest trzy zero.
trzy do zera. X D, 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 D. Karim Benzema atakuje.
Próbował, ale nie udało. Świetnie interweniuje.
I nie trafia.
Za chwilę będą mieli okazję do grania z rzutu rożnego.
Mm. Modric wrzuca do Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Ronaldo nie wykorzystał akcji. Modric. Ramos.
Szansa! Nieudana akcja.
I Ronaldo nie trafił.
I rozpoczną królewscy od rzutu z autu.
Dobra. Oj. Teraz mikrofon na słuchawkach i to jest trochę przeszkadzające.
To mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym.
Aha.
Niestety stracił piłkę.
Historia życia wzięta. Pepe. Pepe. Ronaldo.
Do wyprowadzenia ataku przymierza się Cristiano Ronaldo.
Toni Kroos.
Dobra okazja. Wydawało się, że przez chwilę, że będzie bramka, ale bramkarz zdołał złapać piłkę.
Do Garetha Bale'a, ale nie strzelił. Modric. Modric wyciągnął to.
Dobra główka, utrzymują się przy piłce. Prawie, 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 ale nie opanował piłki.
No nie. Jak chcecie e, odcinek z Ultimate Team, no to zostawcie łapkę w górę albo komentarz, czy chcecie, czy nie.
A teraz Sanchez. To pole karne może strzelać.
No to to od was zależy.
Może uderzać na bramkę. Niecelny strzał, ale wpływ bez wątpienia ma na to pogoda. Tak, trudno jest grać w warunkach deszczu.
Albo kto oglądał yy, Legia Warszawa kontra Real, to też łapka w górę. Żebra cover.
Gareth Bale. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem.
P P. Varane atakuje Kandora?
Blisko pole karne.
Nie wiem, Kandora.
Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika.
Dobra. Trzeba zmienić teraz coś. Mm. Carvajal. Mm. Lewy obrony. Zaraz zróbmy tak. Cik. Okej. Casemiro za Toni Kroosa. No sprawdzę. Czy kogoś tu mam lepszego? Nie, za Toni Kroosa. Okej. Pepe.
Casemiro. Pierwsza dość jednostronna meczu poza nami.
<coughs> To koniec pierwszej połowy.
Jest trzy zero.
Lecimy dalej.
To będzie podwójna zmiana.
No kurna. Mikrofonik. Bam bam.
Zaczynamy drugą połowę drugiego meczu fazy grupowej. Nie mogę się doczekać emocji. Pierwsza połowa była bardzo wyrównana.
Gareth Bale.
Jestem ciekaw, co zawodnicy pokażą nam w drugiej.
Modric atakuje. Nie ma. Modric. Modric wykorzystał.
Już wydawało się, że Ale nie opanował piłki. Teraz Cristiano Ronaldo.
Gareth Bale. Gareth Bale do Ronaldo.
Real coraz bliżej pola karnego przeciwnika. Uderzenie Cristiano Ronaldo.
Na boczna siatka.
Dobrze wyszedł w powietrze, ale zabrakło precyzji.
Karim Benzema. Ronaldo atakuje, ale gówno zrobiło się.
Ortiz.
Sanchez chce zaatakować nas, nasze pole karne.
Co twoim zdaniem pokazał w pierwszej połowie Gareth Bale? Świetnie mówi się, dwie bramki to nie przelewki.
Ramos.
Wydatnie pomógł zespołowi objąć prowadzenie i utrzymać się do końca pierwszej połowy.
Isco. Do Garetha Bale'a. Gareth Bale ma świetną okazję.
Real Uderzenie, ależ kapitalna interwencja, znakomicie złapał.
No i nie ma. Pepe. No, Isco.
No, uderzenie z bardzo daleka, to nie mogło się udać.
Którą on strzelał?
No cóż on najlepszego zrobił?
Czy taki szczur?
Po co ten strzał? Nie mam pojęcia, pozostali zawodnicy też nie płaczą swoich minut.
Dobra, ale dobra, trzy do zera, co tam dla mnie.
Gareth Bale rozgrywa dzisiaj świetne zawody. Niepodzielnie rządzi w ataku, ale w ogóle jest chyba najlepszy w boisku.
Marcelo.
To prawda.
Marcelo wyciągnął to.
Teraz na ekranach na prezentowanej technicznej analizie był bardzo aktywny pod bramką przeciwnika i nieraz już zmusił bramkarza rywali do kapitulacji.
Ale nie, to, nie, to był Marcelo? O, pan, pan Klopsik.
Bardzo wiele się mówiło ostatnio o dopiętym właśnie transferze.
Karim Benzema do Garetha Bale'a.
Ilkay Gündoğan przeszedł do Manchesteru City z Borussii Dortmund.
Isco.
Kwoty transferu możemy się jedynie domyślać. Nie została ujawniona przez Ronaldo!
Ronaldo!
Tak, gol!
Ronaldo cztery do zera.
Piłka wpada do bramki! Fantastycznie!
pięćdziesiąta dziewiąta minuta. Dziękuję. Spójrzmy na ten piękny strzał z główki.
Królewscy pokazali przeciwnikowi, co potrafią, strzelając bramkę. Brawo! Świetne dośrodkowanie z prawego skrzydła.
To wydawało, że jakby się strzeli samo, samobuja.
Strzelec nie miał trudności z umieszczeniem piłki w siatce. Ta asysta na pewno przejdzie do historii piłki nożnej.
Cristiano Ronaldo.
Realizator pokazuje nam, jak wpadła ta bramka strzelona przez C R siedem.
La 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 la.
Ładnie obliczył lot piłki po tym dośrodkowaniu i strzelił głową, a to zawsze mu dobrze wychodziło.
Modric atakuje.
Przed nami końcowe trzydzieści minut.
Pepe, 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 Pepe. I can Pepe.
No, z tego miejsca można strzelać.
Pepe.
No i udało się odzyskać piłkę.
Isco.
Rezerwowy rozgrzewa się przy bocznej linii.
Gareth Bale.
No ciekawe, co powie teraz sędzia.
Gareth Bale byłem tam wcześniej sfaulowany. I słuszna decyzja sędziego.
Królewscy wyprowadzają atak.
No, nie wykorzystali tego woleja.
Przejęli piłkę. Gargano.
Casemiro tam był, ale Marcelo oddaje piłkę.
Modric.
Ramos.
Sergio Ramos.
Isco. Ronaldo.
Cristiano Ronaldo jest z piłką coraz bliżej pole karne.
Ronaldo.
Jest szansa.
Ronaldo. I gówno.
Udana interwencja bramkarza. Piłka w jego rękach.
To, to, to nie Gareth Bale.
Dobra gryzka, utrzymują się przy piłce. Po niecelnym podaniu piłka za linię boczną i rywale za chwilę wznowią grę.
<coughs> Gareth Bale tylko umie tak strzelać.
Ortiz.
Nie, szybki jest.
Cristiano Ronaldo. Ładnie grają, taka klepka, więc strzela!
Casemiro.
Bramkarz chwyta piłkę po tym strzale.
Casemiro nie strzelił. No czemu?
Jeszcze dwadzieścia minut tego meczu przed nami.
Czemu ciągle w ten mikrofon walę? X D.
No, może być groźnie.
Polecam Mercox. Mercox.
No szkoda, nie udało się opanować piłki.
Bardzo fajny kanał. Ale nie żartuję. Ronaldo. I gówno.
Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka. Gonzalez.
Pepe. Do Marcelo. Marcelo nie wykorzysta tej na pewno akcji.
Blisko pole karne.
Ramos. Ramos zablokował ten strzał.
Chwili wrzut z autu.
Na, albo wrzutkę, albo podanie. Nie wiem, co to było w ogóle.
Gargano. Atak pozycyjny długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala.
Marcelo. No ja nie mogę.
Rozpoczną Królewscy od wrzutu.
Przepraszam, że teraz będą turbulencje, ale co tam.
Luka Modric.
To pierwszy mój filmik z tego mikrofonu, więc przepraszam.
Casemiro. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki.
Muszę się jakoś nim dobrze obsługiwać.
Robi się niebezpiecznie.
No won!
Precyzyjnie podał w tempo. Może zdecydować się na strzał. Jest gol, niestety obawiam się, że niespecjalnie wpłynie on na końcowe rozstrzygnięcie.
A, cztery do jeden.
Obrona popełniła błąd, który skrzatnie wykorzystał.
Gareth Bale do Benzema.
Co tu dużo mówić, świetna indywidualna akcja.
No ty kurde jego mać.
Pokazał pełnię swoich możliwości i nie dał żadnych szans bramkarzowi.
Dziękuję.
Strata, co zrobi przeciwnik?
Marcelo. Isco. Gareth Bale.
Real Madryt teraz atakuje.
Ty kurde mać.
To nie było najszczęśliwsze zwarcie. Ach, było blisko, niestety nie wyszło. Drużyna... Słusznie, arbiter przerywa teraz grę. Faul zawodnika Realu.
Dobrze. Casemiro.
Tak, faul był ewidentny i żółta kartka. Zawodnik nawet nie protestuje.
Dobra. Co tam?
Gargano. Blisko już do bramki.
Pepe.
Ryzykowna, ale udana interwencja.
Ja pierdzielę.
Ma do kogo zagrać.
Co, co się teraz z wami dzieje?
Ma dobrą okazję do strzału. Ależ piękna ucieczka, zrobił to fenomenalnie.
I niewykorzystana okazja na was.
Szkoda, że wykończenie pozostawia tak wiele do życzenia.
Do Ramosa. Aha. Nie było do Ramosa. Okej.
Próbują rozegrać po skrzydle.
Okej.
Już blisko pola karnego. No, sporo. Jest okazja do strzału.
Okay. Ja pierdzielę.
Jest gol! Świetnie! Naprawdę kapitalnie to zrobili.
Tak jak w poprzednim tym meczu.
Ależ ma nieprawdopodobny głód gry. Dopiero co wszedł na murawę, a już się wpisał na listę strzelców.
Kurna jego mać.
Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Gonzales.
Szkoda, że nie mogę faulować, bo jak ja bym mu z buta wjeżdżał. Ty kurwa. Nara. I gin.
Sędzia stosuje przywilej korzyści. I bardzo słusznie. Blisko pole karne, może strzelać.
Isko, no kurna jego mać.
Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę.
Łokieć, pięta, czysta pralka, zaraz ci sobie bez halka. Aha, aha.
No, będzie gol? Tak, to jest bramka, proszę państwa.
Ty to bramkarz możesz.
Niesamowite emocje na trybunach.
Isco! dziewięćdziesiąta druga minuta.
W zasadzie nie do obrony. Dobrze wymierzony, celny strzał po ziemi.
Gitara siema.
No i mamy jeszcze mocny akcent na zakończenie. Nie dali dziś żadnych szans rywalom, dobitnie to podkreślają na koniec.
No ale powiecie, że ładna brameczka.
Dobili przeciwników tą bramką w doliczonym czasie. Przy takim prowadzeniu to naprawdę nie ma już znaczenia, ale odnotujmy dobre zachowanie strzelca i piękny gol.
Isco. Wyruk.
Wynik pięć do dwóch. Wydaje się, że sprawa przesądzona, ale to jest futbol.
Czuję się taki super iks de. Kończymy ten mecz.
Ależ radość na trybunach.
Gareth Bale, Gareth Bale, Cristiano Ronaldo. Dobra, dalej. Everton. Okej. Okej. <coughs> Kolejny meczyk. Zagramy se yy, jutro. Dobra. Ja, koń, ja kończę. Zostaw, zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Jeśli wam się podoba w ogóle ta kariera, to powiedzcie mi na dole w komentarzach. No i siemanko!